Witam na budowa domu samemu. Ostatni film, który nagrywam przed dłuższą przerwą pewnie, bo jutro wyjeżdżam. Właściwie to dzisiaj jest sobota, jutro wyjeżdżam do Niemiec do roboty, więc będzie przerwa z filmami. Nie wiem, może ponagrywam coś z roboty z Niemiec, ale też się zastanowię. Takie krótkie podsumowanie. Halo, halo, to jest straszne echo jest tam w środku. Takie krótkie podsumowanie. Jak widzicie, łazienka skończona. Jeśli chodzi o płytki, tam jeszcze muszę łącznik do kinkietów założyć. Tak jak widać tutaj w poprzednich filmach była szara fuga w narożnikach. Tu została szara, tej już nie chciałem wyskrobywać. Wyskrobywałem tą fugę, ponieważ nie wygląda ona zbyt estetycznie na tych białych płytkach, to był błąd. Wydrapałem w tych miejscach 1, 2, 3 i 4 miejsca. Zostało wydrapane, przy wannie zostało też wydrapane piony w narożnikach i tu poziomy. Ponieważ nam się to nie podobało estetycznie i zmieniliśmy to. I takie podsumowanie. Nie wiem, czy byście chcieli koszty. W sumie może powiem, jakie są koszty takiej łazienki mniej więcej. Jeśli chodzi o koszt samych płytek, z tego co pamiętam bodajże 3,5 tysiąca złotych chyba na to wszystko. Podłoga 3,5 albo nawet mniej, to nie pamiętam, ale 3,5 to jest maks, a wydaje mi się, że trochę nawet mniej. Do tego dochodzi zabudowa wanny 200 parę złotych ta szytpola. Płytki już były liczone, więc tego nie liczę. Kibelek około 500 zł, wanna tak samo około 500 zł. No i plus jeszcze grzejnik trzeba zawiesić. No i do tego dochodzi robocizna i sprawdzałem ceny w internecie, średni koszt położenia tej wielkości płytek jest około 90 zł, czyli za taką łazienkę wychodzi około coś ponad 4000 zł. Stopień trudności, jeśli chodzi o kładzenie płytek, uważam za średni. Jeśli chodzi o ten system, co ja kładłem, czyli bez żadnych udziwnień, podłoga prosta, ściany prosto, żadnych wzorków. Nawet gdyby były jakieś wzorki czy coś, uważam, że nie jest to aż tak trudna praca. Tym bardziej, że ja miałem przygotowane to ładnie na płytach karton gips, więc nie było większych trudności. Zresztą było widać na filmach. Na początku tylko trochę motki było.
Przypominam, że bez fachowych narzędzi jedną maszynkę miałem, gilotynę do cięcia pożyczoną i miałem i praktycznie miałem jeszcze taką mini na wodę, ale jej nie używałem. Dociąłem tylko te tutaj płytki, nie wiem, czy widać w kamerze, te wąskie tylko docinałem, żeby nie popękały, a reszta praktycznie wszystko flexem. Tak samo narożniki zacinane flexem. Zobaczcie, jak wyszły narożniczki. Tu od razu Wam pokażę silikon. Silikon w niektórych miejscach też można poprawić jeszcze, ale ja na razie to zostawiam. O, tu takiego boboka zostawiłem, widzicie? Ale mniejsza z tym. O, i tak wyszły narożniczki. Tutaj tak samo. Płytki rozmierzone specjalnie w taki sposób, żeby oryginalne narożniki były, bo nie miałem takiego sprzętu. Są do tego ponoć odpowiednie tarczki, dzięki którym możecie uzyskać z ciętej powierzchni, widzicie, tu brzydko mi wyszło, z ciętej powierzchni można uzyskać ponoć taki efekt. Ale ja nie miałem takiego sprzętu, więc nie zrobiłem tego. A tu jeszcze muszę domyć, bo tu jeszcze trochę widać, że jest marker. Gniazdka założone przy podłodze Wam pokażę. Dodatkowo jeszcze powiem tak, konkurs już jest rozwiązany, ale jeszcze oficjalnie będzie to ten film chyba, myślę, będzie, że konkurs jest już rozwiązany. Jednej osobie się udało znaleźć dwie różnice. Pierwsza różnica to ta płytka źle wklejona, a druga różnica źle wklejona jest ta płyteczka tutaj. Ona aż tak się w oczy nie rzuca teraz, chociaż też widać. Mogłem jeszcze, tą płytkę mogłem jeszcze poprawić, ale padła decyzja, że zostawiamy taką, że nam nie przeszkadza to. Fugi też drugi raz jeszcze poprawione, bo za pierwszym razem troszeczkę z tymi fugami. Uważam, że fugowanie jest bardziej trudniejsze od kładzenia samych płytek. Przynajmniej na początku, jak się nie wie tego. Pewnych rzeczy. Kibelek zamontowany. Jeszcze nie sprawdzony, czy jeszcze wody nie mam, czekam, w przyszłym tygodniu będę miał podłączenie do wody. To sprawdzimy, czy nic nie cieknie. Jak nic nie będzie ciekło, no to wtedy jeszcze przyjdą tu silikony białe wokół kibelka. Jeszcze zostanie, jeszcze raz będzie trzeba pomalować tylko sufit, bo się pobrudził gdzieniegdzie. Tu gdzie jest poakrylowane, to widać taki inny odcień, taki żółtawy kolor akrylu. I to by było na tyle.
To taki krótki, krótki filmik dla Was. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeszcze tą listwę Wam chciałem pokazać. O, tu miałem tą listwę, to jest mowa o tej listwie, co mówiłem, że chcieliśmy mieć te płytki na kibelku dzielone na pół. I przez to, że musiałem je dzielić, albo cięcie w środku miało być, albo z brzegu. Było nieestetycznie by wyglądało, dlatego postanowiliśmy zastosować listwę. Taką srebrną i cięcie poszło tutaj w listwę schowaną. Było widać z brzegu te cięcia troszeczkę, bo tutaj tak idealnie nie wchodziło, więc dodatkowo silikonu nałożyłem i zebrałem na zero. I tutaj też w sumie mogłem silikon zastosować biały, ale to gubi się, bo jest srebrna, bo jest podobny kolor listwy. Listwa też jest srebrna, silikon srebrny, więc w miarę się gubi. Tutaj powugowałem dodatkowo. O, a tutaj macie silikony biały. Ten szary silikon, co mówię, ten srebrny, znaczy się, o tutaj, srebrny czy szary, nie wiem, srebrny jest napisane na opakowaniu. To on źle nie wygląda, tylko najgorsze jest to, że tu jest płytka 3D i jak uciągamy fugówką, to się robią fale i na tej gładkiej płytce też to wygląda i to nie wygląda zbyt estetycznie. A przy białym silikonie się to gubi wszystko. Nie widać tych różnic i jest zlane prawie że z płytką. Dobra, to by było na tyle. Koniec. Myślę, że następne filmiki to będą filmiki z cegiełki, bo mamy już cegiełkę kupioną. A oto cegiełka i czeka po prostu na swoją kolej. O, pokażę Wam z bliska. Jest to cegła w kolorze orange, tak zwanego, bo jeszcze jest cegiełka w kolorze czerwieni, tam gdzie kupowaliśmy. Cena, Wam powiem, że jest mega tanio. Nie wiem, może macie gdzieś jakieś namiary, ale u nas wszędzie w sklepach w okolicy czy w internecie, jak patrzyłem, to ten gościu też jest z internetu, ta cegiełka. Normalnie za 1 metr kwadratowy 100 zł kosztuje, około 100 zł. Granica poniżej 90, poniżej 100 zł, powyżej 100 zł, zależy w jakim sklepie jaka cegiełka. A ta cegiełka jest w cenie 40 paru złotych bodajże, czy 50, zaokrąglę do 50 zł, czyli połowę taniej, czyli to jest naprawdę mega, mega tanio. Razem z 17 metrów kwadratowej cegiełki, do tego worek kleju Doliny Do tego dwa impregnaty, żeby był cały zestaw. Do tego jeszcze muszę dokupić fugę i plus jeszcze transport. Razem to wszystko wyniosło mnie około 1080 zł. Czyli to jest, no naprawdę cena jest super. Jeśli chcecie, piszcie w komentarzach, dam wam namiary. Dobra, dzięki za uwagę. To by było na tyle. I do zobaczenia, do usłyszenia za jakiś czas. Do następnego. Cześć, trzymajcie się.